Cześć, witam was z tej strony Roxron, a to jest następny odcinek Minecrafta z modami. I tak, y, to jest teraz mój domek. Tam mamy, tam mamy podłogę, nieukończoną, ale jest. Tu mamy już, y, wyciąłem, właśnie stoję na głowach y, zombiaków, zombaków, o widzicie? Sobie je pozdobywałem jakoś tak. E, tutaj zrobiłem tą maszynkę, co w następnym odc-, czy w poprzednim odcinku nie zdążyłem zrobić. E, to jest Grindstone. Już wam pokażę, jak to się robi. Grindstone. sto pierwsze, a co tu mamy jeszcze? Jakieś tam mamy, nieważne, ale widzicie, to się robi tak. Musimy mieć ten taki proszek, co się wykopuje. No i zębatkę. Z patyków robi po prostu. Zwykłych. No, no i to jest tyle. Teraz nagrywam w pełnej rozdzielczości, więc po prostu będzie jakby mniejszy ten pasek na dole. Tutaj narzędzi w ogóle to będzie większe. Że jeżeli ja zrobię sobie tak, to widzicie, tutaj mamy więcej, więcej tego i tak dalej, i tak dalej. Tam trochę mniej F P S-ów będę miał, ale to, to, to nie jest jakieś takie strasznie straszne, coś takiego. I w tym odcinku na pewno, o właśnie, trochę jeszcze krów sobie zrobiłem więcej. I w tym odcinku zrobimy sobie tam, co ma być w tej dziurze, takie do odchodów. Może zrobimy tank od razu na to i postaram się zrobić jeszcze piec Tinker's Construct. E, po co mi ten piec? Ten piec jest potrzebny po to, gdyż mm, po prostu w tym Tool Station możemy robić sobie tam z drewna, z kamienia i coś takiego narzędzia. Natomiast już z metali takich jak żelazo, no nie możemy już sobie zrobić, no pokażę wam. Taki pickaxe hit, sztabka żelaza. Gdzie nie da się, mimo że pokazuje tutaj, że iron jest, e, no pokazuje to, to co ma pokazywać, tak? Nie wiem, czy tak z drewna się da, chyba nie. E, no to mimo, że właśnie pokazuje, to nie mogę tego zrobić tutaj, tak? No. Dlatego potrzebny jest ten piec, gdyż wtedy wytapiamy gotową, no przykładowo tą główkę kilofa, tak? No i potem mi ten piec będzie potrzebny i najpierw zajmiemy się może, e, tym, e, serwer, to jest to, server, saver, server, saver, nie wiem. E, I tutaj musimy zrobić coś takiego. Nie mamy brików i muszę je wydobyć. To jest, e, zrobione z stone'a i plastika. Plastik jest z przepalonej gumy po prostu, a gumę zdobywamy z tych oto drzew, ścinając drzewa, zdobywamy oto taką magiczną gumę.
Ja mam już przepaloną. O, widzicie, ja tutaj sobie więcej tego plastiku robię, żeby zrobić później te, o. A nawet nam cztery wychodzą z jednego, więc okej. Teraz trochę stone'a. Stone'a. Stone'a chyba nie mam. Więc stone'a sobie zrobię. Jak mamy taki kamień, jak ktoś gra też z tym modem Underground Biomes, to jeżeli wykopiemy sobie taki kamyczek, a chcemy mieć cobblestone'a normalnego, to po prostu to robimy coś takiego i możemy sobie to wziąć, o, cobble normalny. I teraz sobie, znaczy no, no cobble, dobrze powiedziałem. Teraz sobie to przepalimy, tutaj nie mamy węgla. No jest trochę bieda, trzeba przyznać. Trzeba przyznać. Aha, jeszcze nie powiedziałem jednego. Jeśli chodzi o tą rączkę, to ona jest też osobno zrobiona. Robi się ją bardzo prosto. Wooden. Wooden tutaj jest. No, widzicie? Nie wiem, czy on tu jest patyk. To jest jakiś popsuty patyk, ale to mają być te oto pat-, no po prostu patyki tak mają być, tak? I to wszystko. I to nam się też może chyba zniszczyć. Tam jak zrobimy. I to jest taki interfejs. Tutaj wkładamy rudę. E, tutaj jest proces, która ruda nam się obecnie przerabia i tutaj jest produkt końcowy, czyli proszek. Z jednej rudy otrzymujemy dwa proszki. Czyli podwajamy ory. No tylko jest minus, że trzeba stać i prawym przyciskiem myszy okręcić. No ale według mnie na początek, tak na chociaż pół staka żelaza powiedzmy, jest to ok. Bardzo ok. I ja tutaj sobie jeszcze chyba mieczek zrobię, nie wiem czy na odcinku, czy nie. I tak, tutaj jeszcze mam coś takiego. To się robi z trzciny, to jest spongy stick. Zobaczcie sobie. Spongy. O, widzicie? I robimy tak i nam wychodzi od razu pięć. Postanowiłem to zrobić z ciekawości, tak, żeby zobaczyć, co to jest. I okazało się, że jest naprawdę fajne, gdyż, ponieważ, ależ. Na przykład bierzemy sobie, ja wyjdę może, o, i stawiamy sobie przed drzwiami. Widzicie, to jest jeden i sam nas, jak wejdziemy w to, to nas kuje i daje nam slowness dwa. I to jest słabiutki poziom, najsłabszy poziom, ale możemy to zwiększyć, widzicie? dwa, trzy, cztery, pięć. I jak widzicie, teraz już nam o wiele więcej zabiera. Bo już o wiele szybciej. I ja sobie te głowy zdobyłem i w ogóle tam mam, nawet wam pokażę, no jakby ktoś nie zauważył. Mam tu sporo rotten flesza, już prawie stack. A ja to zrobiłem takim sposobem, że jak sobie tam w nocy tam robiłem podłogę czy coś, to sobie właśnie ustawiłem takich, yy, dziesięć ogólnie. I po prostu jak sobie zombie do mnie szedł, bo mnie zobaczył, idzie, idzie i blokada. Widzicie, dalej nie może przejść, bo tu jest sufit, a to ma jakąś tam wysokość. I tak sobie przypadkowo wpadłem na pomysł. No i niszczymy to siekierką.
I dostajemy pięć od razu, czyli dziesięć razem. No i to by było na tyle, nie w tym odcinku, ale na tyle, jeśli chodzi o te patyczki, czy kijoszki, czy co to tam. No. Jedzonko, dużo kotlecików jest z tych krów. I co, ja sobie wezmę i tak, nie pokazywałem chyba tych brików, których chcę zrobić. A są to... Mm, właściwie wpadłem na ten pomysł, tutaj właśnie było pokazane. Tak z ciekawości. Jakaś barykada jest jeszcze. Ja sobie chcę zrobić te briki, a z tych brików się robi ten kamyk. A to jest właśnie ten smeltery controller. Czyli po prostu on... To jest taki główny element pieca, tak? I ja właśnie będę potrzebował dużo tego. A to otrzymujemy z tego. Więc muszę pozbierać na pewno glinę i chyba... Chyba, chyba gravel. Chyba. Chyba, chyba. Tak, jeszcze muszę pozbierać gravel. No, no to robimy cięcie. Przy okazji jest noc. Wiecie co? Może ja wam pokażę, jak to działa. Jak będzie jakiś zombie. Zombie. Czekajcie. O. Żeby od razu szybko zamienić. No i czekam na zombiaka może, co? No więc ja zrobię cięcie i jak będą jakieś tu zombiaki, to to wznawiam nagrywanie. Okej, jestem już, jak widzicie, mamy naszego pierwszego ochotnika na swoją śmierć. No i zaraz sobie wchodzę do domku. On sobie idzie. Ja to sobie obmuruję szybko. O, i teraz patrzcie. Gdzie on nie może dalej przejść, chce, chce cały czas mnie zabić i patrzcie, jak szybko życie traci. I ja sobie teraz biorę. Tak, tak. Znaczy, no jest taki minus, że się tego expa nie dostaje. Aczkolwiek ja sobie czasami jeszcze, jak tutaj sobie tak stałem, czasami sobie jeszcze walnę tego zombiaka po prostu raz i już mam expa. No, no to ja czekam na dzień i, i idę szukać tego, tego, tego kleju. Muahaha. Okej, mamy już glinę, mamy sporo gliny. Mamy cztery staki, ponad cztery staki. No, ale mamy problem, nie ma węgla, więc skorzystajmy, o widzicie? Patrzcie, jaki to jest efektywne. Mimo że expa nie ma, to jest okej, to się później zbierze. Ale skorzystajmy z naszej piwnicy i wykopmy węgiel. No i jeszcze gravel mi został, który muszę odnaleźć w ciemnej, mrocznej tajemnicy śmierci i otchłani.
W ogóle wow, patrzcie. Mam już ponad stack węgla i się nie kończy. Yeah. Dobrze jest. Jeszcze żelazo. Yeah, patrzcie. O, ale piękne. Widzicie, wiedziałem, gdzie zrobić tą piwnicę. To było wszystko zamierzone. Okej, ale zanim to się stanie, czyli tam to zrobimy, weźmy sobie, ułóżmy te, te, te krzaczki takie owocowe, co to na przykład takie coś jest, no. To też będziemy z tego czerpać jakieś tam jedzenie, gdy to nam się skończy. Chociaż właściwie nie wiem, czy nam się to skończy, bo i tak tych, tych, krów, tych krów będzie tak dużo, że później będę zabijał. No ale zróbmy sobie, żeby coś mieć innego. Więc tak, zróbmy sobie te dwie kratki od domu mniej więcej, czyli tu już gdzieś. I myślę, że to zrobimy na zasadzie tak. To jest raspberry. I zróbmy tak, jak się zawsze robi krzaki, to tam się... Dobra, niech będzie tak. E, tutaj następne. Tak. I jeszcze jedno. To sobie usuńmy jeszcze. O, no i właśnie jeszcze wyrównałem ten teren specjalnie po to. I mamy pierwsze, pierwsze coś takie. Następne będzie blackberry. Ojej, daleko. To będzie można, można później zautomatyzować. Aczkolwiek na razie nie widzę, żeby to było aż tak potrzebne. Dobra, jeszcze to sobie rączką weźmę. Dobra. Tu widzicie, nam rośnie ładnie, wszystko pięknie. Ale następne jest blueberry. Czekajcie, to był blackberry, raspberry. Tak, następne. Tak, mamy sporo. Najmniej mamy tego ostatniego. Nie wiem, czy jest najrzadszy, czy po prostu ja mam pecha do tych krzaczków tego ostatniego typu. Zaraz sobie to ja zlikwiduję. To sobie później tam jeszcze jakoś zrobię. Jeszcze sobie to weźmę na przyszłość. I tak, i z tą krową. Proszę cię bardzo. Dziękuję ci bardzo. I tak, teraz jest Maloberry, tak, ciekawe co to jest w ogóle. To wygląda. A, to jest coś takiego. Okej. No to zróbmy na razie tyle, ile możemy, czyli tyle. No i to będzie coś takiego całkiem spore, to jest. Będzie dużo dawało, więc... Okej, ja już sobie wziąłem dwa staki gravlu. Tam... Um, ja wam mogę przejść, pokazać, gdzie to, to było. To było tutaj, sobie zejście takie zrobiłem. O. I gdzie tu jest woda, tam był, tu był. O.
Dzień dobry, pani krowo. No i macie nasionko, zjedzcie sobie. Mm. Te ule fajnie, bo świecą. Zawsze się przydaje, aczkolwiek ten trochę może przeszkadzać. Później mi. I tak, to nam się przepala, dużo już węgla całkiem tam wykopałem. Tam ponad stak był, stak dwadzieścia chyba cztery. No i ładnie się nam przepala. Więc tak, weźmy sobie te cegiełki, lecz najpierw. Nie tu, tutaj. Weźmy to, co mieliśmy, czyli to i to. To, dobra. E, I teraz, tak, tu jeszcze mam w ogóle tego sugarcane'y. Wrzucajmy te niepotrzebne rzeczy. E, flint tu nie ma tutaj. Tu glinę, takie tam jakieś. Tak, węgiel się tu dorzuci. Hmm. Jajka z tak tego na pewno. I dobra, pierwsze co zrobimy to robimy sobie to. To jest taki bardzo podstawowy blok MineFactory Reloaded do maszyn. Następnie weźmiemy sobie te wszystkie staki. Jeszcze jeden. No już chyba, no jeszcze mogę deskę schować. No, patyki. Dobra, niech na razie tak będzie. Albo też tą drewnianą... O właśnie, zrobiłem sobie tak z ciekawości drewnianą tą z Tinker's Construct i... No, nieopłacalne w ogóle to było. No i mamy złamaną, tak. Teraz jest w ogóle popsute, jeszcze gorzej od ręki kopię. Jakaś tragedia. Nie wiem, da się chyba naprawić to, ale po co? To się wyrzuci później. Dobra, mamy wszystko. Teraz jak to się robiło, czekajcie. Co tam jeszcze było potrzebne? Tam jeszcze było, o, piasek. Oj, piachu chyba też nie mam. A nie mam coś. Dobra, zrobimy tyle, ile damy radę. Czyli raz, dwa, trzy. Nie, nie to. O, patrzy. Mixed sand. E, czekaj, co było ostatnie? Ta, ta, ten, ten, ten. Czy ja właśnie... Czy ja właśnie zrobiłem coś, czego... Aha. Okej, czyli te wszystkie cegły są kompletnie niepotrzebne. No nie no, taki mały fake, co tam. To tylko cztery staki. Tak, no ale nieważne. Dobra, żeby mnie przypalił znowu. Rzućmy sobie to. No i lak mały. Tak, tak i już mamy. Okej, teraz to do pieca, a nie tamto. Sobie dorzućmy parę tych. No i myślę, że trzeba... O, tutaj Enderman postawił mi. Wielkie dzięki. No, no i tak. Trzeba iść jeszcze pozbierać trochę tego. Ale na razie Albo wiecie, o, psułem. Wiecie co, może ja zrobię sobie tych bloków od razu dużo i się nie wiem, jakby to zrobić. Hmm. Hmm, hmm, hmm. To się robi. No tu będzie czterdzieści tego, ja potrzebuję minimum chyba. Tu jest potrzebna, blok jest cztery. No to minimum będzie trzeba potrzeba. No chyba ze stack. Ze stack myślę, że minimum. Na to wszystko. Jak zrobię sobie blok, to powinienem dostać książkę. Tak. Dostałem magiczną książkę. Książkę. I tutaj mamy w ogóle wszystko o piecach, widzicie, przepalaniu sztabek i tak dalej, i tak dalej. To, co jest potrzebne do zbudowania tego pieca, dokładnie. Um, przykład to jest, że tak ma wyglądać. To jest przykładowo, oczywiście można zrobić to wyższe, to jest najłatwiejszy pierwszy poziom. E, tutaj mamy informację, jak zrobić na przykład brąz. Brąz, brąz jest zrobiony z trzech kopru i jednego tinu. No i to jest też, możemy właśnie łączyć metale i wtedy otrzymujemy tam jakiś tam inny metal. Też bardzo okej. No, tutaj coś tam mamy jakieś, że możemy nawet jak my wejdziemy do tego pieca, to blood, to mamy krew. Nie wiem do czego jest, może jakieś krwiste sztabki są, aczkolwiek nie wiem. O i tu mamy dokładnie pokazane, widzicie, że musimy zrobić jeszcze to, to jest tank na lawę, który będzie zasilał nasz piec. Tu to było do wylewania, to jest chyba. To jest ogólnie kontroler. I tu mamy jeszcze szkło. To chyba jest do tanka, wiecie? To jest chyba do tanka. Mm, to jest do wylewu taki. Taki jakby coś odkręca. E, to do końca nie wiem, to jest chyba jakieś przedłużenie, coś takiego. No, no i tutaj mamy formę. Tutaj wkładamy formę do odlewania. A tutaj odlewamy cały blok. I tutaj chyba jakieś tam przykład. Widzicie, że... O, to jest... Nie, to jest... Myślałem, że... Chociaż to nie jest bedrock? Nie, chyba nie. A może? Nie wiem, jakby to był bedrock, to by było, nie wiem. Też nie jest tak bardzo potrzebny. Tu widzicie, że mamy... No jak coś tam robić, tak, że jakiś tam płynny ten, plus gravel. To dostajemy coś takiego. Bronze dostajemy, tak? Nie, to jest chyba ten Seared Stone, tak mi się zdaje. Ale jakiś glue. O, klej chyba tak, no. No i tak to mniej więcej wygląda.
I jest jeszcze tak. No zrobimy zaraz ten piec, dużo nie zrobiliśmy w tym odcinku, ale ja pójdę y, sobie, właśnie tu mam łóżko. Taka wielka dziura tu jest. Nie chcę mi się jej zakopywać. No i dobra, tu przyniosłem łóżko, bo potwory tam były. Ja idę sobie zrobić dużo tych bloków i cegiełek i wszystkiego i do was wracam. Za, za tam czas jakiś. A jeszcze zobaczcie, kopiąc sobie tą glinę, odkryłem taki podwodny ul. Fajny. Na pewno się tam przyda. I w ogóle jeszcze mamy jakieś, e, nie wiem, splugawioną ziemię. Jest to biom area. Area po prostu. O, nie wiem, czy to się czyta area, czy jakoś tak, tak się w każdym razie pisze. I jest to z Thaumcrafta, bo tutaj jest ten obsydianowy ten, tak przynajmniej mi się zdaje. No. Co to robi, po co to jest, komu, czemu, jak, nie wiem. No ale jak tu wejdziemy, to się zmienia nam to yy, niebo. Na takie mroczniejsze, nie, czym ja wiem, czy mroczniejsze, takie bardziej fioletowsze może. No okej, jeszcze muszę piasek zdobyć. A gdzie ja tu wezmę piasek? No nie wiem, nie no oczywiście wiem. Ale tutaj mamy, widzicie, aura. To jest też z Thaumcrafta. Tak to się chyba da rozwalić, ale jak rozwalimy, to może być chyba jakieś tam zaburzenie i tak dalej, coś tam, coś tam. Też się będziemy tam craftem zajmować jakiś tam czas, tak samo Ars Magicą, gdyż bardzo fajne czary można robić. Więc ja sobie jeszcze tego trochę piachu zgarnę i widzimy się już ze wszystkim. A w ogóle patrzcie, nawet, nawet ostatecznie te, te bliki się jakoś tak, jakoś się w miarę przydały i mam już te selery. I idziemy sobie je postawić, żeby zbierać odchody tych zacnych krów, żeby mieć później fertilizer, czyli nawóz. A musimy zrobić taki ninja parkour, o. Teraz te głupie krowy muszą się odsunąć. A, zacne i zarazem głupie krowy. Idź. Ma, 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 ma. Mam ochotę tam wejść, ale z drugiej strony... A, widzicie, mamy. I teraz sobie weźmy łapkę. Sobie to otworzymy. E, I widzicie, zbiera się nam płyn. Magiczny płyn. Nie wiem dokładnie, jaki to ma zasięg. Czy to ze, ze wszystkich krów zbiera, ale... Ale nie wiem. Może tak, może nie. Zrobimy sobie może tego więcej. Zrobimy jeszcze po rogach. Gdyby zbierało wszędzie na pewno.
Mm, teraz lipa trochę. Zróbmy to. O. O, dobra. Jeszcze zróbmy sobie gdzieś tu. Gdzie jest krów dużo? Tu jest dużo krów. Dobra, jedna padła. I będziemy... A, dobra, druga padła. Kurde, no głupie krowy, naprawdę. Dobra, udało się. Niestety nie obyło się bez ofiar, lecz... O, widzicie? Tu od razu poszło. O, mam wszędzie pełne. No nic, trzeba będzie się tym zająć. Jeszcze tu by się przydał jeden. Trzeba się będzie tym zająć w ogóle. Odprowadzaniem tego. To też mamy full już. E, z chyba... Z, tysiąc, z dwóch tysięcy chyba tego jest jeden fertilizer. Co nie jest to może jakoś mega dużo, aczkolwiek jest ok. I tak, ja już sobie właściwie przygotuję może wszystko już pod ten piec, wszystkie te, te materiały, te tanki i tak dalej, bo mało czasu mam, żeby to zrobić. Okej, więc jestem już ze wszystkimi materiałami. Widzicie, tutaj do góry są. I tak, tutaj już sobie zrobiłem takie pomieszczonko. Jest obniżone, ponieważ gdy będę chciał zrobić ten piec na wyższy, na parę poziomów w górę, no to niestety tam będzie do powierzchni, będę musiał się wykopać, a tego też nie chcę. Ta dziura mnie trochę denerwuje, ale okej. A tego też nie chcę, żeby ten piec tak na powierzchni wychodził, no więc musiałem go trochę obniżyć. Tutaj tak właśnie tam sobie robiłem, jednak zakopałem to, coś poprawi. No i zaczynamy od podstawy. Mamy podstawę naszą. E, teraz trzeba zrobić boki. W rogach chyba nie trzeba. E, teraz tak. Kontroler będzie na pewno gdzieś z przodu, tu damy. E, tank damy obok tego. E, I tu sobie damy tak. Jak widzicie, obecnie nam nasz już tutaj e, to działa nam. Możemy sobie tu wskoczyć. Aha, jeszcze nie, bo nie ma lawy. E, I to jest nasz interfejs. Na razie pierwszy poziom może pomieścić tylko dziewięć rud. Albo no w ogóle dziewięć rzeczy do przepalenia, tak? Sztabek i tak dalej. No więc jest to mało. E, musimy sobie zrobić takie przejście tu. Ja sobie od razu zrobię chyba na drugi poziom, gdyż mam bloki na to. O, widzicie? Zrobimy sobie jeszcze jedno w bok. E, I tutaj będziemy mieli miejsce na te nasze Mm, jakby no na wylewy wszystkie tak. Sobie zrobimy tak. Na razie na środku to będzie jeden. Gdzie coś takiego jest. Do tego dajemy taki kranik, o. I teraz dajemy sobie casting table. O, i to jest już gotowe. Lecz to jeszcze chyba nie będzie działało. Teraz sobie to obudujemy. Później będzie trzeba dodać więcej tych zbiorniczków na lawę. Idziemy te, tutaj, tutaj. I tu idealnie, widzicie, nam starczyło. I teraz to już mamy powiększone. Widzicie, mamy dwa razy więcej. No i to właściwie będzie chyba na tyle w tym odcinku. Już więcej nie zrobię. Chcę tak mniej więcej się w jakimś limicie wyrobić czasu, tam dwudziestu pięciu minut. No więc chyba to będzie na tyle. Jak używać tego pieca i tak dalej, jak robić narzędzia lepsze, no to już zobaczycie w następnym odcinku, więc zapraszam was. Bardzo, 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 bardzo zapraszam was. <laughs> Nie wiem. E, I chyba tyle. A. A, e, chyba też zajmiemy się y, odprowadzeniem tego plus Applied Energistics systemem, gdyż to nam pozwoli bardzo sprawnie manewrować między itemami. O, patrzcie, jak on fajnie wybucha, widzicie? Taka robi się kula i bum! Coś takiego. Tu mamy już pierwsze nasze zbiory. Nie wiem, czy teraz... Yy, nie wiem, czy to samo urośnie w górę, czy ja mam na to postawić blok. No nie wiem. Pożyjemy, zobaczymy. Sobie zjem. O, patrzcie. Darmo jakoś. A, a, to jest zbugowana. Ona jest tam. Ale nie udało się. E, no to co? No to jeszcze raz się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć.